Bo działamy na dwie rundy. Robimy półtorej godziny jedną rundę, później półtorej kolejną, żeby wymieszać składy. Nie?
Jasne.
No.
Zobacz, to się nagrywa, tak?
Tak.
Kto tego Scotta samoróbkę robił?
Hmm?
Tego Scotta samoróbkę.
Scotta? To znaczy to?
No, ten czołg, no.
To jest B R D M dwójeczka w wersji mini.
Właśnie, B R D M, właśnie nie mogę sobie przypomnieć, jak to się nazywa.
B R D M dwa mini, tak go nazywamy. A ogólnie pomysłodawcą Artur Kotowski. A z-, no i w czwórkę, czasem większą ekipę. Znaczy tak główne, głównymi tutaj monterami były cztery osoby. Reszta to do pomocy, każdy ktoś przyjeżdżał, każdy coś pomaga.
A podwozie z czego jest?
Podwozie jest zbudowane na kła-, na, czy na buggy. A dokładnie to musiałbym się spytać Artura.
Silnik jest z czego?
Silnik jest Hondy i zawsze się śmieję, że na wtryskach Yamahy. <laughs> No.
Hm.
No co, zaraz zbiórka, bo zaraz koniec czasu, nie? A, to idziemy na zbiórkę.
A to już były jakieś walki?
Jeszcze raz?
Jakieś walki były?
No, myślę, że tak.
Ciężkie były walki, ciężkie były, były przeboje.
Ciężkie, bo ciężki teren, ciężko pogoda, mokro, nie? No nic, my się spotkamy.
Artuś, próbowałem cię wywołać przez jakieś dobre pół godziny.
Co? Ja też się próbowałem wywołać przez dobre pół godziny i dał za hangarem.
A weź radio.
Jest w czołgu.
Aha, dobra, bo ja tak generalnie byłem po baterię, baterię, więc...
Aha, no ja ci nie mogłem wywołać, mówiłem, że nie ma amunicji, że trzeba załadować.
To słyszałem, mówiłem ci, Bartek.
Ciachnij.
Witam serdecznie, Grzegorz Kostecki. Jesteśmy dzisiaj. Gdzie jesteśmy właśnie?
Znajdujemy się pod Łazami w miejscu dawnej jednostki wojskowej i organizujemy tutaj jak co niedzielę małe strzelanki airsoftowe.
A co to jest, tak przybliż bardziej?
Strzelanki airsoftowe jest coś, sport podobny do paintballu, tylko korzystamy nie z dużych kulek z farbą, tylko z małych plastikowych. Czasem można było je kupić w kiosku, ale my używamy oczywiście profesjonalny sprzęt, profesjonalne kulki. I strzelamy się do siebie, może to brzmi dość e, dziwnie, abstrakcyjnie, e, ale tak, strzelamy się do siebie grając, e, nie wiem, no ja teraz nie wiem, jak to powiedzieć.
Skąd taka pasja w ogóle, powiedz?
Pasja narodziła się, można powiedzieć, już w gimnazjum. Chłopaki z- zrobili małą grupę czteroosobową i zaczęliśmy chodzić na spotkania już tam ekip, które się znajdowały w Koszalinie i w okolicach i jeździliśmy na takie różne strzelanki, zaczynając w dresach, kończąc, jak teraz widać, na mundurze.
No, taki dość strój profesjonalny, powiedziałbym nawet.
No tak, no specjalnie żeśmy się szykowali, próbowaliśmy zorganizować, żeby cała grupa była tak samo ubrana, żebyśmy wyglądali jako jedność, jako drużyna.
Ilu was jest?
Ogólnie w grupie aktualnie jest nas dziesięć osób, e, aczkolwiek e, aktywnie strzela się około pięć sześć. Wiadomo, praca, studia, kiedy każdy, kto ma czas, to przyjeżdża i się z nami bawi.
Kto może do tej elitarnej grupy dołączyć?
Do naszej elitarnej grupy może dołączyć każdy, jak do każdej innej grupy. Każda grupa specjalizuje się w czymś innym. Jedni odgrywają jednostki specjalnie, nie wiem, SWAT, e, inni, jak tutaj widzimy, epoki dokładnie, tak samo jak się nazywają A S H, czyli Airsoft History, czyli przyjechali, odgrywają Wehrmacht, więc stroje typowo niemieckie z bronią odpowiednią do tej epoki.
Epoki też pewnie różne. Czyli też y, czuję, że jest w tym dużo pasji historią i współczesnością wojskowości, prawda?
No można tak powiedzieć.
Od ilu lat już, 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 to, już to trwa w takiej, w takiej formie zorganizowanej, jak tutaj widzę, macie też sprzętu, widzę sporo, widzę, widzę kłady, jest też jakiś tutaj jest opancerzony. <laughs>
Opancerzony wóz, który pojechał, jak widać w tle też kłady. Kłady ogólnie, jeżeli mogę powiedzieć, zawdzięczamy Arturowi, naszemu znajomemu, który ma wypożyczalnię pod Mielnem w Niegoszczy, więc zapraszamy w sezonie, taką <laughs> można zaprosić. Dzięki niemu stworzyliśmy ten pojazd, jest to B R D M dwa Mini w skali.
Siedzieliśmy naprawdę ponad dwieście godzin roboczych w garażu, <laughs> więc naprawdę to było dużo roboty, dużo materiału na to poszło.
Czyli była to taka ciężka dłubanka.
Ogólnie to było takie marzenie Artura, żeby zrobić coś takiego, długo ty, nad tym myśleliśmy, ale nie było czasu, no i budżetu. Aż udało się uzbierać pieniążki, żeby móc to przygotować.
Dlaczego właśnie B R D M?
Um, to jest ciężko powiedzieć. Myślę, że po prostu podobał mu się ten pojazd. Musiałby sam o tym powiedzieć.
Rozumiem. I mam takie pytanie, te imprezy organizujecie kiedy?
Imprezy ogólnie organizowane są e, co niedzielę, ale nie każdą. Wszystko odgrywa, znaczy na początku kontakty były na pewnych forach, teraz e, kontaktujemy się za pomocą Facebooka i tam ustalamy terminy rozgrywek, wydarzeń i to robi zazwyczaj każda lokalna grupa. Jak na przykład my dzisiaj zorganizowaliśmy większą strzelankę, to pozostałe grupy jak z Kołobrzegu, Słupska e, przyjeżdżały, przy, przyjechały po prostu do nas.
A czy pogoda was nie odstrasza?
Strzelamy w deszczu, strzelamy w śniegu, najbardziej boimy się wiatru, ponieważ kulki zwiewa. <laughs>
Dzięki wielkie. Yy, czyli co? Czyli możemy zaprosić wszystkich mieszkańców Koszalina i nie tylko.
Jeżeli mają taką ochotę wstąpić do takiego grona, mają pasję, chcą spróbować jak strzela się z takiej broni airsoftowej, to oczywiście zapraszamy.
Czyli kontakt y, z kim?
Kontakt ogólnie wpisując Facebooka Airsoft, A S G, czy nawet na Google, zawsze znajdzie się jakaś grupa, gdzie można zapytać, czy można dołączyć, zobaczyć jak to jest, przyjechać, pooglądać, tak jak właśnie dzisiaj panowie.
W takim razie dziękujemy. Celnych strzałów. Grzegorz Kostecki, T V O K. Dziękujemy. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo.
We rise, we grow, we walk and we stand tall. We never fall, as big as the sky. As